Trwają małe żniwa, jęczmień ozimy zniknął już z większości pól.
I bardzo zaskoczeni jesteśmy, bo bardzo dobrze sypał, także nie ma co narzekać, na jęczmień przynajmniej. No ciężko powiedzieć, bo tego nie waży, lecz widzę tak według przyczep, no to tak około ośmiu ton może było, może i więcej, może mniej, tak, ale bardzo dobrze.
Jęczmień zimowy został już zebrany na naszym terenie. On uciekł przed suszą, bo plony były ponad osiem ton, czyli nie jest źle.
Firmy skupowe mogą już oszacować plon dla województwa.
Plony zadowalające, bo większość rolników rzeczywiście potwierdza, że plon zawierał się w przedziale między siedem a osiem ton z hektara, czyli bardzo zadowalające, jeżeli chodzi o południe tutaj w Polski. Troszeczkę gorzej wyglądało to na północ od autostrady, bo tam rzeczywiście nasi klienci kosili w okolicach czterech do pięciu ton jęczmienia ozimego, ale średnio dla województwa ten plon powinien gdzieś zamknąć się w przedziale sześć do siedmiu ton.
Niektórzy rolnicy zdążyli zebrać rzepak, inni jeszcze czekają.
U nas tutaj na terenie rzepak jeszcze stoi, bo jeszcze nie jest dojrzały. Tutaj właśnie sąsiad pole dalej próbował kosić wczoraj, to miał dziewięć i pół wilgotności. Zanieczyszczenia też są w sumie wtedy wielkie, bo no wiadomo, jak jest niedojrzały, to, to się nie opłaca po prostu go kosić. No, no myślę, że będzie lepszy niż tam na tych słabszych glebach, bo no wiadomo, słabsze gleby to, to różnie później wygląda, jak jest taka susza szczególnie. No tutaj może będzie koło trójki, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy nadzieję przynajmniej, że będzie lepiej niż tam.
Teraz plany rolników mogą pokrzyżować tylko opady deszczu.